Rada Miejska skarży Kartę Nauczyciela do Trybunału Konstytucyjnego. Jej nowelizacja spowodowała bowiem, że gmina musi przeznaczyć do końca tego roku na wyrównanie nauczycielskich pensji aż 2 700 000 złotych.
W tej sprawie zarówno radni rządzącej koalicji, jak i opozycji byli jednomyślni. Na wtorkowej sesji zgodnie przyznali, nie może być tak, by ustawodawca nakładał na gminę obowiązek wypłaty podwyżek nauczycielom, nie dając na to ani złotówki. Po raz pierwszy więc zdecydowali się wystąpić do Trybunału Konstytucyjnego.
Sprawa jak najbardziej słuszna. Myślę, że nie budzi tutaj kontrowersji.
Wszyscy zgodnie podnieśli ręce w górę przy głosowaniu nad tą uchwałą. Rada występuje do Trybunału o stwierdzenie niezgodności artykułu 30a ust. 3 Karty Nauczyciela z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli Trybunał podzieli jej stanowisko, miasto zaoszczędzi ponad 2,5 miliona złotych, bo mniej więcej tyle potrzeba na wypłatę tzw. średnich dla nauczycieli.
Kwota 2 miliony 700 to jest ta kwota maksymalna, która może się nam pojawić w grudniu.
Kłopot Chrzanowa, a także wielu innych samorządów w Polsce to efekt nowelizacji Karty Nauczyciela z listopada ubiegłego roku. Przepis oznacza, że wszystkim nauczycielom w podległych gminie placówkach oświatowych trzeba wypłacić tzw. średnie. Na przykład nauczyciel dyplomowany w tym roku wedle wskaźnika ministerstwa powinien zarobić średnio 4207 zł brutto na miesiąc. W Chrzanowie dyplomowani zarabiają średnio 3600 zł. Zatem samorząd musi każdemu z nich wyrównać ponad 600 zł, czyli 7200 zł w skali roku. Zdaniem władz Chrzanowa nowelizacja karty nauczyciela naruszyła zasadę praworządności. Dlaczego? Bo oznacza nierówne traktowanie pracowników, skoro przyznaje nauczycielom dodatek uzupełniający, który nie ma związku ze świadczeniem pracy. Chrzanów nie ma w tym roku pieniędzy na ten cel. I nie zapowiada się, by sytuacja ta miała się polepszyć w latach kolejnych, bez restrukturyzacji sieci szkolnej. Nic dziwnego, że sprawa budzi niepokój także w środowisku nauczycielskim.
Miałem rozmowę i to nawet jeden z dyrektorów szkół przyszedł do mnie, który pytał, co zrobić, co mogą zrobić nauczyciele, dyrektorzy, żeby nie wprowadzać tego wskaźnika wynagrodzenia, bo nauczyciele przeczuwają, że może ich dotknąć problem właśnie reformy sieci szkolnej.
Nic nie mogą zrobić.
Nic nie mogą zrobić, ponieważ nie można zrezygnować z należnych poborów.
W Chrzanowie od lat subwencja oświatowa ledwie wystarcza na nauczycielskie płace. Gmina z własnej kasy wykłada pieniądze na utrzymanie szkół, a więc oświetlenie, ogrzewanie, remonty. Po nowelizacji karty nauczyciela pieniędzy subwencji nie wystarczy nawet na pensję.
Całe nieszczęście polega na tym, że są to pieniądze bieżące do wydatkowania. Co innego jest wydatek jednorazowy.
A jak uchwałę Rady komentuje szefowa Związku Nauczycielstwa Polskiego w Chrzanowie Danuta Suwała?
To jest przykre, bo takie Rzeczpospolitej chowanie, prawda, takie będziemy mieć efekty, jakie będziemy mieć, jakie wychowanie dzieci i młodzieży. To stare porzekadło.
Okazuje się jednak, że o słuszności wystąpienia do Trybunału przekonani byli nawet nauczyciele, na przykład przewodniczący Rady Miejskiej. Ciężko było panu podnieść rękę za tą uchwałą?
Absolutnie nie, dlatego że tutaj, broń Boże, nikt nie neguje zasadności podwyżek dla nauczycieli, tak jak pani powiedziała, sam jestem nauczycielem i liczę na podwyżki. Natomiast ja jestem w tej sytuacji, że jestem i nauczycielem, i radnym i wiem, jakie konsekwencje dla budżetu miasta ma ta ustawa. I tutaj pan burmistrz i radni mają przede wszystkim to na celu, żeby nie obciążać kosztami tej ustawy samorządu. Skoro związki zawodowe i rząd poparty przez naszych parlamentarzystów uchwali podwyżki nauczycieli, niech znajdą te pieniążki w budżecie państwa. Tylko tyle.
W kwietniu tego roku Związek Nauczycielstwa Polskiego sugerował miastu, by podniosło dodatek za wychowawstwo z 55 zł do 100 zł i dodatek motywacyjny z 3 do 4%. Wówczas kwota wyrównania na koniec roku byłaby mniejsza. Gmina odpiera jednak te argumenty, tłumacząc, że te pieniądze i tak trzeba by było ściągnąć z innych zadań, np. inwestycyjnych.
To nie jest wystąpienie przeciwko nauczycielom, tylko wystąpienie o pieniądze dla nauczycieli od rządu. Bo te pieniądze czy tak, czy tak to się znajdą, tylko albo kosztem inwestycji gminnych, albo dostaniemy faktycznie na zadanie rządowe z rządu.
Chrzanowowi kibicuje m.in. sąsiedni Libiąż, który prawdopodobnie poprze uchwałę Rady Miejskiej Chrzanowa, bo tylko bogate samorządy w Polsce nie będą miały problemów z dodatkiem uzupełniającym dla nauczycieli. Inne będą zapewne wcześniej czy później zmuszone do restrukturyzacji sieci szkolnej i wstrzymania zatrudniania nowych nauczycieli. Powstanie luka pokoleniowa, prorokuje dyrektor zarządu szkół i przedszkoli w Chrzanowie. Już teraz pracuje tu zaledwie 4 nauczycieli stażystów. Gmina zatrudnia 64 nauczycieli kontraktowych i 119 mianowanych. Dyplomowanych, którzy zarabiają najwięcej, jest 278.